Siemanko, dawno mnie nie było. Ale tu jest burdel. Tu jakieś gówna leżą. Tam się coś posypało. Wszystko jest zarośnięte. Dejcie spokój. Nawet basen się czyści, bo brudny. Okej. Żywopłot trzeba ściąć, trawę trzeba odkurzyć, wszystkie suszki wyobcinać. I co mogę powiedzieć? Dajcie mi 5 minut i ogarnię ten ambaras cały. Dobra?
Siemanko. Boże. Trzeba było sobie ogarnąć troszkę studio nagraniowe typu ogród. Żywopłot tak zarósł, że kilka godzin się z nim męczyłem. No a trawa wiadomo, podlać wszystko. Dzisiaj może, a raczej nie dzisiaj, jutro ma być jakaś nadzieja na deszcz. Dobrze by było, bo jest sucho. Natomiast wróciłem z wycieczki, z wypadu weekendowego i dostałem od widza takie to zacne, otóż to fantastico roślinki. O, to nie jest kująca, to dobrze. I postanowiłem, że będę wkopywał w kamyczki. A tu muszę jeszcze uciąć tą włókninę. Muszę odseparować te kamyczki na bok, wykopać. No i wkładam. One się tak potem rozkrzaczają. No to fajnie, gdyby tu takie kępy były tego. Cały ten chodnik, żeby był zielony. One są mrozoodporne podobno, więc nie będzie z tym roboty, a są zimnozielone. Przy okazji zobaczcie, jakie mam kanny.
Dobra, jedną sztukę już mam. Wygląda zacnie. Muszę to podlać na końcu.
Oczywiście, bo musi coś pić.
I zabieram się za następne. Tu jeszcze muszę korzonka schować. Ok, skończyłem. Aha. Ktoś się drze. Młoda kapcia złapała. Trzeci kaktusik wsadzony. Tu jest taki inny gatuneczek, taki czerwony. Tu jeszcze jeden. I tu jeszcze jeden. Jak się rozkrzaczą, większe będą, to je tu wszędzie powtykam. A tak, to póki co jest tyle. Idę po konewkę, muszę to podlać. Patrzcie, jaka kanna kolejna. Niezła, no nie? Żółciutka. Dobra, pozdro, yo.